Przypomnijmy, że podczas jednego z ostatnich wieców Mateusza Morawieckiego w Otwocku doszło do kuriozalnej sytuacji. Kinga Gajewska z Koalicji Obywatelskiej została zatrzymana przez policję. Nagrania z zajścia pojawiły się w mediach społecznościowych, a w mainstreamie zaczęto dziwić się, jak mogło dojść do zatrzymania posłanki na Sejm. Gajewska została doprowadzona do radiowozu po tym, jak skandowała hasła dotyczące afery wizowej. Chciałam, by otwocczanie dowiedzieli się o tym, co się stało. Jesteśmy zdeterminowani, by Polacy się o tym dowiedzieli, mówiła po wszystkim Gajewska w rozmowie z TVN24. Policja w oświadczeniu podkreśliła, że funkcjonariusze nie mieli pojęcia, kim jest Gajewska. I choć od całego zamieszania minęły już niemal 2 doby, temat wciąż w mediach jest żywy. Głos zabrała teraz Dominika Chorosińska, której największą popularność przyniosła rola Ewy w serialu M jak miłość. Serial opuściła w 2009 roku i z czasem zaangażowała się w politykę, finalnie zostając posłanką na Sejm. Kinga Gajewska kłamie, specjalnie nie pokazała legitymacji poselskiej i sprowokowała policjantów do interwencji, aby zrobić z siebie męczennicę. Powinna przeprosić policjantów za to, że wykorzystała ich do swojej kampanii wyborczej. Od policji oczekujemy interwencji, gdy łamane jest prawo i skutecznego działania wobec tych, którzy je łamią. Gdy tylko Kinga Gajewska okazała legitymację, policja odstąpiła od interwencji. Powiedziała w rozmowie z Faktem Chorosińska. Zobacz także.